Witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj dzień szósty, czyli Mikołajki. Zaczniemy sobie szybciutko od kalendarzy oczywiście. Dzisiaj okienko numer sześć, takie większe. I uwaga, uwaga. Mamy zdrapeczkę krzyżówkę X L. Także odkładam sobie na bok. Teraz przechodzimy szybciutko do Balea i numer sześć. U, taki maluśki. Co to będzie? Co to jest? O, ale fajnie. Bardzo się cieszę. To jest taka różyczka. Różyczka na pewno do kąpieli, do wanny. A, jest zaklejona tutaj. Więc teraz nie dam rady chyba tego odkleić. Albo, dobra, idzie. Taka różyczka. To się na pewno roztopi pod wpływem wody, więc super. Ja kąpiele uwielbiam. Teraz przechodzimy do kalendarza z herbatami. I na dzisiaj mamy... O, tej jeszcze nie widziałam. Malina i granat. Także fajnie, sto procent widzę, to jest naturalna. Także super. Przedostatni kalendarz. Mój chyba jeden z ulubionych. To króweczka. Herbatkę jeszcze tu mam obok, więc zaraz opędzluję. I świąteczne odliczanie. Szóstka jest tu. Czy dzisiaj coś wpadnie? No niestety mamy stroik za sto tysięcy. Także chyba jakiś na bogato ten stroik. Zdrapkę zdrapiemy sobie y, później. A teraz pokażę Wam mój prezent od Mikołaja, chociaż już ostatnio Wam jeden pokazywałam. Ale Mikołaj chyba bardzo mnie lubi. Zobaczcie, taką paczuchę miałam na moich bucikach. Widzieliście w poprzednim odcinku mój prezent dla mojego męża i dla bratanka, ale jeszcze jeden domownik dostał dzisiaj prezent. Yy, za chwilę Wam to wkleję, także sobie zobaczycie. A pokażę Wam szybko, co tutaj jest. Miały to być upominki, ale Mikołaj zaszalał. Zobaczcie, takiego mikucha dostałam z czekolady. Razy dwa.
Jakby było mi mało mojej wagi, panie Mikołaju. Mikołaj tu jest koło mnie i obserwuje. Kinder Maxi. Zobaczcie, aż trzy paczki. Ja chyba nie będę nic na święta piekła, bo mam tyle tu słodkości. Bardzo lubię góralki. Również dwa. Chyba jakaś aluzja jest, żeby się z Mikołajem podzielić. I Kinder Country, dwie paczki, no. Także widzicie sami. A jeszcze, żeby było więcej słodkości, to mamy tu takie misie niedźwiadki w serduszka, taka paczucha. Także czekolady mam w opór, jak widzicie, ale jeszcze Mikołaj zaszalał i tutaj mam zdrapki. Zdrapek jest tutaj mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Zobaczcie, co tutaj mam. Lotka za złotówkę. Dwa razy pensję po dwa złote. Bardzo lubię tą pensję. Krzyżówka. Krzyżówki to ubóstwiam. Dwa razy tutaj widzę owocową eksplozję. Dwa razy Wingo. Kto uważnie oglądał, ten wie, że dostałam od Niuli Wingo i była szczęśliwa. Tutaj mam pudełko czekoladek i rubinowe siedem. Dwa razy kasę od Mikołaja. Ekstra linię za dyszkę i krzyżówkę X X L również za dyszkę. Więc z tego, co już zdążyłam tu mojego Mikołaja podliczyć, inwestycja sześćdziesiąt złotych. Ciekawe, jaki będzie zwrocik. Podrapię sobie to y, później i połączę się, pokażę Wam, ile było w tym i w tej mojej z dzisiejszego kalendarza. Miejmy nadzieję, że w końcu w Mikołajki będzie ładna wygrana. Ja teraz uciekam z pieskiem i z moim Mikołajem na mały spacer. Oczywiście coś Wam tam nagram, wrzucę przebitki yy, i widzimy się później. Chciałabym jeszcze zrobić dzisiaj małą dekorację z tej mojej szklanej choineczki. W sumie wymyśliłam to wczoraj, ale jestem przygotowana, mam wszystko, co będzie potrzebne, więc zobaczycie to prawdopodobnie na końcu, co wymyśliłam. A teraz uciekam. Zobacz, Mikołaj! Ty nie widziałaś tego. No zobacz, Mikołaj przyszedł do ciebie. Zobacz tam. Co tu masz? Nie za oknem, tu. Aha, nie chcesz prezentów od Mikołaja? Zobacz, co ty tu masz. Ile prezentów. Bibek. Boisz się? To jest ciasteczko dla ciebie, zobacz.
Ciasteczko to jest.
Uciekła.
My już gotowe, wychodzimy. Jedziemy. Tak, jedziemy, bo nie mamy tak blisko. I musimy zostawić samochód. Nie? Zostawimy samochód w koło parku. Co się tak trzęsiesz? E, bo mamy tam robioną niestety krzyżówkę przy naszym paczkomacie, więc musimy się przejść. Ale i dobrze, przynajmniej będzie spacerek, bo normalnie to podjeżdżam zawsze pod sam paczkomat, także jest dobra okazja na wspólny spacerek, nie? Ale ona się trzęsie, ona się tak zawsze <laughs> trzęsie. Nie? Bo ty już chcesz jechać tak bardzo, tak? Powiedziałam jej, że dzisiaj pójdziemy na spacerek, to na krok mi nie odpuszczała. Kochany maluszek. Kochany maluszek jesteś, nie? No, to co, jedziemy na spacerek? Jedziemy na spacerek, tak. Dobra. To lecimy. Drapać, wszystkie zdrapki wydrapane. Tutaj, jak widzicie, jest kupka przegranych i krzyżówka niestety jest przegrana. Wygrało tutaj tyle zdrapeczek, więc trochę, trochę jest. Już Wam to pokazuję. Tutaj mamy dyszkę w krzyżówce X X L. Tutaj jest cztery złote w pensji. Tutaj mamy trzy złote. Tutaj widzicie również już trzy złote. Tutaj mamy pięć, dwie muszelki. I tutaj jest jedna siódemka, czyli również pięć złotych. Czyli podliczamy pięć i pięć jest dziesięć i dziesięć jest dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć i tu było cztery złote, trzydzieści złotych. Także połowa ledwo się zwróciła od mojego Mikołaja. Niestety lotto znowu górą. No ale cóż. Miło było podrapać. Teraz biorę się za sprzątanie i widzimy się już za chwileczkę przy ozdobie świątecznej, którą wymyśliłam. Dobra, zaczynamy tą moją ozdobę. Będzie ona składała się z tej szklanej choineczki z Biedronki.
Tutaj kupiłam takie cukierasy. Nie pytajcie, co to za cukierasy, bo ja już nie wiem sama. Kupiłam w Delikatesy Centrum. Tylko dlatego, że są takie całe fajne zielone. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Baterie i takie lampeczki z Pepco, które również zakupiłam sobie wczoraj. Ozdoba banalnie prosta. Nie wiem, czy te lampki nie są za duże, bo jest tu ich czterdzieści, no ale najwyżej będzie bardzo ta choineczka rozświetlona, więc na plus. Zaczynam sobie tutaj od sprawdzenia w ogóle, czy te lampki działają. Miejmy nadzieję. Okropnie się tutaj to otwiera. Nie mogę nigdy tego tutaj otworzyć. Paskudne to jest otwarcie. Nie wiem. Michu, otworzysz mi to? Otworzysz mi tutaj? No te do baterii.
Z wielkim trudem otwarte. Nie wiem, no tak dziadowskie to jest. To pudełeczko na baterię. Nóż złamany na tym. Tragedia. Nienawidzę tych, tych pudełeczek na te baterie, co oni robią. No ale dobra, udało się. Wyciągam trzy baterie. I zaraz będziemy patrzeć, czy to działa, czy nie działa. Lepiej, żeby działało. O, działa! I to pięknie. No i co? Trochę to rozłożę, rozplączę. Otwieram moją choinę. Obniżę Was trochę. I... O, no i pakuję. Pakuję lampki. Coś mi się wydaje, że fajnie to będzie wyglądało. I wsypuję trochę cukierków. Znowu tam trochę tych lampek wciskam. Najlepiej od samego dołu, żeby one tutaj tak warstwowo wchodziły. Tych cukierków trochę tak też tam wepchnę. Jeszcze dołożę. Kurczę, dużo tych światełek mam. Będę jeszcze więcej tych światełek teraz upychać. Mogłam wziąć jednak trochę mniej, bo tu jest czterdzieści, jak mówiłam. Więc naprawdę, naprawdę sporo. Trochę to hałasuje. Próbuję to wepchnąć te cukierki bardziej, ale średnio to idzie. Jeszcze te baterie tu trzeba wcisnąć. Widzę, że już cukierków kupiłam za dużo. No ale mam nadzieję, że się je zje. Bo na święta tyle tego wszystkiego jest. I mam nadzieję, że to się nie stopi oczywiście. Spróbuję jakoś... O, odetnę jeszcze tą kartkę.
Dobra, zamknę to. Najwyżej się później będę znowu mordować, jak będzie pora zmienić baterię. Ale już to zamknę. Nawet zamknąć ciężko, matko. Co to jest za dziadowskie? No nie mogę tego zamknąć. O, aż, aż lampki się przygasły. Dobra, wciskam tutaj do środka. Przysypię jeszcze trochę cukierkami, żeby to się tak w oczy nie rzucało. Może jeszcze tutaj w sumie wrzucę samą górę. Z trzy. No i zamykam. O! I zgasły lampki. <laughs> Dobra. Jeszcze raz próba. Nie, tutaj ten cukierek za bardzo dotyka. O, udało się. Tak to wygląda. No, fajnie nawet. Za chwilę to mm, postawię sobie na parapecie przy zlewie, tak sobie tam wymyśliłam. Ale chyba tu jeszcze tro troszeczkę te lampki poprawię, żeby więcej było jeszcze tu. To tak łyso się tu zrobiło. Żeby mniej więcej się ładnie równo świeciło. No dobra. Stawiam to zaraz na parapecie i zobaczymy, jak to wygląda. No tu widać te... Szkoda, że na dwa paluszki to nie jest, no ale pewnie dlatego, że jest za dużo lampek. O, teraz tak już ten cukierek mi przykrył. Dobra, idę, stawiam na okno i zobaczymy, jak to się prezentuje przy zgaszonym świetle.
I prezentuje to się mniej więcej tak. Myślę, że nawet ciekawie. Można tu oczywiście wrzucić bombki albo jakieś inne ciasteczka albo cukierki. Zostawię to sobie tutaj. Dosyć mocno to świeci. Nie, no fajnie, fajnie. I tak prezentuje się kolejna ozdoba na święta w moim domku. A hasło na dzisiaj, albo pytanie w sumie, bo jeszcze nie podałam. Ile udało mi się wydrapać w zdrapkach od Mikołaja? Od Mikołaja, ale to ogólnie chodzi mi jako ten mój prezent, nie w tych zdrapkach kasa od Mikołaja, tylko ogólnie. Ile udało się wygrać? Wkład był sześćdziesiąt złotych. Także czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i oczywiście do jutra.